Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Niedziela Dobrego Pasterza. Niełatwo być pasterzem. Chrystus jako dobry pasterz zna swoje owce po imieniu. I pomimo wszystko, że czasem te owce odchodzą od pasterza, czasem giną, błąkają się, On je szuka, On troszczy się o nie. Zagubioną przynosi, chorą opatruje, bo wie, co jest dla tych owiec najlepsze. I my, będąc w Kościele Chrystusowym, w Jego owczarni, każdy z nas jest pod opieką dobrego pasterza, którym jest Chrystus, który oddał za nas życie. I my bardzo często na drogach naszego życia, na drogach naszej wiary, jak te owce, odchodzimy, błąkamy się, idziemy swoimi drogami, poprzez grzech schodzimy gdzieś na manowce. Ale Chrystus na nas czeka i ciągle nas szuka, bo jest tym dobrym pasterzem. Chrystus porównuje Kościół do owczarni. W rzeczywistości ludzi wierzących taką owczarnią jest diecezja, której pasterzem jest biskup. Owczarnią jest również parafia, gdzie kapłani posługują swoim wiernym. Kapłani jako pasterze i lud wierny, który jest owczarnią. Niedziela Dobrego Pasterza rozpoczyna w Kościele tydzień modlitw o nowe, liczne i święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. I w tym dniu warto prosić dobrego Boga, Chrystusa dobrego Pasterza, o nowych i licznych świadków Jezusa Chrystusa, głosicieli Jego Ewangelii i szafarzy sakramentów świętych. Warto modlić się o dobrych, świętych kapłanów, w sposób szczególny teraz, w dzisiejszym świecie, takim trudnym i pogubionym, aby nie zabrakło im odwagi i wiary świadczenia o Bogu, który jest miłością. O Bogu, który z miłości oddał życie za swoje owce.
Powołanie. Święty Jan Paweł II, wspominając swoje powołanie, napisał, że jest to dar i tajemnica. I każdy z nas, kapłanów, w niedzielę Dobrego Pasterza przypomina sobie albo uświadamia, jak to było z jego powołaniem, z tym darem i tajemnicą. Darem, który przyjmujemy od Chrystusa, i tajemnicę, którą niejednokrotnie na kolanach trzeba odkryć. I myślę, że każdy kapłan ma swoją historię, a pewnie różne one były. Jedni od najmłodszych lat, tak jak ja, myśleli o tym, żeby zostać księdzem. Gdzieś potajemnie, w cichości pokoju, zakładając szalik, odprawiałem mszę świętą i bardzo często chodziłem na mszę do parafialnego kościoła. Innym być może powołanie zrodziło się po maturze, czy nawet po studiach. I droga powołania kapłańskiego należy do tych dróg, które każdy z powołanych musi odkryć sam. To jest dar i tajemnica, dar miłości i tajemnica wiary, którą trzeba przyjąć i z miłością każdego dnia realizować. Kochani, w tę dzisiejszą niedzielę, niedzielę Dobrego Pasterza, zechciejmy ogarnąć naszą miłością i modlitewną pamięcią naszych księży biskupów, kapłanów naszej diecezji, a w sposób szczególny kapłanów, którzy posługują w naszych parafiach. Niech Chrystus zmartwychwstały, Chrystus dobry pasterz, będzie dla nich wzorem, jak prowadzić lud sobie powierzony, swoją owczarnię do zbawienia, by nie było najemników, ale by byli sami dobrzy pasterze. Niech nas błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi.